Cześć wszystkim. Dobra, nagrywamy sobie kolejny odcinek. Znowuż temat, który ktoś tam niedawno poruszył, okay, w prywatnej wiadomości. Znaczy, no nie tylko jedna osoba, kilka osób już to mi się zdarzyło, że tak napisały do mnie i na przykład mówią: cześć, słuchaj, tam fajnie, dzięki za filmiki, to jest zawsze bardzo miłe. Cieszę się, że to komuś tam pomaga. I ludzie często piszą, że słuchaj, ja tam planuję wyjechać do Kanady, nie wiem, za 3-4 lata, czy tam za 2 lata. Od czego zacząć? No to wam powiem, zacznijcie od tego, żeby sobie nie zawracać głowy przez kolejne 2-3 lata, bo tak jak wam już mówiłem o emigracji, wygląda tak, że to się ciągle zmienia. Przepisy się ciągle zmieniają. Niektóre programy są zamykane, jakieś nowe są otwierane, niektóre programy są po prostu tylko wstrzymywane na jakiś czas i tak dalej, i tak dalej. Poza tym, no teraz mamy koniec sierpnia. Jak widzicie, pogoda jest ładna obecnie. Jest 9:30 rano i mamy jakieś 20-22 stopnie, ale powiem wam, że lato było dosyć chłodne, no ale nieważne. Także teraz w październiku będą wybory, okej, w Kanadzie. Zobaczymy, czy Justynek Trudeau znowu wygra. Ja osobiście mam nadzieję, że nie, ale to jest mój własny, osobisty pogląd. Każdy może sobie tam myśleć, co chce. Uważam, że narobił dosyć bałaganu tutaj w Kanadzie. Ktoś to musi teraz posprzątać. Nieważne. W każdym razie, za każdym razem jak zmienia się rząd, to również zmieniają się właśnie przepisy imigracyjne, no bo niektórzy są za, niektórzy są przeciw. Niektórzy, tak jak właśnie Justynek Trudeau, chce więcej uchodźców, ktoś inny chce więcej pracowników. Także jeżeli nie jesteście w trakcie, że tak powiem, planowania tutaj wyjazdu, nie wiem, w przeciągu następnego tam pół roku, to dajcie sobie na razie z tym spokój. Po prostu nie ma sensu zawracać sobie tym głowy, bo możecie zacząć, nie wiem, jakieś tam papiery składać, czy tam gromadzić i tak dalej. Się okaże na przykład za 2-3 miesiące, że no może za 2-3 miesiące to może nie, ale po wyborach na pewno może się dużo nazmieniać. Także musicie się na bieżąco dowiadywać. No, nawet zobaczcie, nam się tutaj tak pozmieniało już w trakcie pobytu, że musieliśmy przechodzić z jednego programu na drugi, na trzeci, zmienić prowincję i po prostu tak jakby zaczynać wszystko od nowa. A w ogóle temat emigracji, powiem wam, że jest obecnie naprawdę skomplikowany. Dla tych, co może oglądają po raz pierwszy, czy tam, nie wiem, po raz któryś nie widzieli wszystkich tam moich odcinków, no to powiem wam, nam minie w lutym 7 lat, jak jesteśmy w Kanadzie i jeszcze nie mamy pobytu stałego.
I niestety, ale no, większość ludzi, których znamy, po prostu mieli i mają pod górę, jeżeli chodzi o załatwienie pobytu stałego. Dla przykładu poznałem dziewczynę z Francji, która tutaj studiowała 2 lata. Po tych 2 latach zakończonych studiów dostała pozwolenie na pracę, znalazła pracę w ambasadzie francuskiej, słuchajcie, tutaj w Kanadzie. I nawet ambasada francuska nie była w stanie jej przedłużyć pozwolenia na pracę. Ta dziewczyna obecnie czeka na pobyt stały, ale naprawdę też miała strasznie pod górę, też musiała jakiegoś tam adwokata się poradzić. Na końcu się okazało, że to jednak Biuro do Spraw Imigracji popełniło jakiś błąd i tylko dlatego dostała nowe pozwolenie na pracę. Inaczej po prostu kazali już jej wyjechać do Francji, kazali jej czekać tam na rozpatrzenie wniosku o pobyt stały, gdzie obecnie rozpatrzenie wniosku na pobyt stały na tym programie, na którym ona była, trwa około 2 lat. Także no widzicie, jak to może wyglądać. Może być tak, że przyjedziecie tutaj, nie wiem, właśnie zrobicie studia, czy będziecie pracować i po 2, 3 latach powiedzą wam, no to teraz dziękujemy, proszę wrócić do siebie i my ten wniosek rozpatrzymy. Jeżeli wrócicie do siebie, czy tam wyjedziecie do innego całkiem kraju na 2-3 lata i ułożycie sobie tam życie, to nawet jak dostaniecie ten pobyt stały w Kanadzie, nie wiem, czy będzie wam się opłacało albo chciało tutaj w ogóle wracać. No i to jest ten właśnie taki ciężki temat z tą imigracją. Ja już to mówiłem i powiem wam jeszcze raz, że gdybym miał tutaj przyjechać ponownie i wiedziałbym, że to zajmie tyle czasu, tyle pieniędzy i tyle nieprzespanych nocy i w ogóle tyle załatwiania i kombinowania, to bym tutaj nie przyjechał. Żyje się tutaj bardzo fajnie, tak, ale czy jest to warte, nie wiem, kilkuletniego stresu i takiego życia w niewiadomej, czy tu zostaniemy, czy tu nie zostaniemy, czy warto w ogóle tutaj jakoś sobie konkretnie życie układać, czy po prostu odkładać pieniądze i gdzieś wyjechać. Wiecie, to no po prostu nie każdy się na to nadaje. No my już jesteśmy tutaj długo i tak sobie normalnie tutaj żyjemy, ale jednak cały czas jest ta myśl, że wiecie, mogą nam jakiś numer wykręcić i powiedzieć, a słuchajcie, no niestety, nie wiem, ten program likwidujemy i wszystkie nierozpatrzone wnioski są anulowane. Tak się stało tutaj w Quebecu właśnie z pewnym programem, gdzie tam kilkanaście tysięcy, czy nawet kilkanaście tysięcy wniosków zostało anulowanych, a ludzie czekali już właśnie po kilka lat na jakąś odpowiedź. Także myślę, że większą macie szansę wylosować na przykład zieloną kartę do USA szybciej, nawet jeżeli będziecie czekali 2, 3, 4, czy tam, nie wiem, 5 lat, niż załatwić sobie tutaj pobyt stały na jakimkolwiek programie. No chyba że macie jakiś tam, nie wiem, super zawód, super wykształcenie, zawód poszukiwany w Kanadzie, no i że po prostu załatwicie sobie ten pobyt stały przed samym jeszcze wyjazdem do Kanady. To wtedy tak, to wtedy powiem warto, jeżeli macie tutaj papiery na stałe, to żyje się tu całkiem fajnie.
Powiedziałbym, nie tak, jakby to ująć. Uważam, że jest mniej stresu niż w Europie. Ogólnie. Jest jeszcze jedna taka sprawa, to jest to, że obecnie naprawdę robi się tutaj taka bańka, jeżeli chodzi o nieruchomości w Kanadzie. Ogólnie ekonomia Kanady nie ma się zbyt dobrze. Ma się jeszcze dobrze, ale to dzięki Stanom. No i tutaj można sobie narzekać na Trumpa. Kanadyjczycy strasznie na niego tutaj jadą. Bo, oczywiście, że jest rasista, homofob i tak dalej, ale czego nie zauważają, że dzięki <laughs> temu, co zrobił Trump, Kanada jeszcze jakoś tutaj po prostu w miarę się trzyma, bo Kanada, musicie wiedzieć, jest strasznie uzależniona od ekonomii amerykańskiej. Jeżeli ekonomia amerykańska trochę podupadnie, no to tutaj będzie straszny bałagan. No, jak się mówi tutaj, że jak Ameryka kichnie, no to Kanada łapie grypę. I coraz częściej się mówi niestety o tym, że prawdopodobnie nadchodzi ten czas tutaj recesji w Kanadzie. Tak jak mówię, przede wszystkim spowodowany tym uzależnieniem od USA, to jest raz. No i dwa, tą bańką nieruchomości. Tutaj przyjeżdżają ludzie z Chin, z Rosji, czy tam z innych państw, tam Dalekiego Wschodu i tak dalej. I przyjeżdżają tutaj lokować kapitał i na potęgę wykupują domy, co strasznie winduje ceny. Po prostu możecie sobie poczytać, jeżeli chcecie, jeżeli was to interesuje. Poczytajcie sobie, o ile wzrosły ceny nieruchomości w Vancouver i w Toronto. Po prostu, no nie wiem, średniej klasy Kanadyjczyka nie stać już na to, żeby kupić dom w centrum Toronto czy w centrum Vancouver. W okolicach gdzieś tam na obrzeżach jeszcze jest w miarę tam ok cenowo, ale tutaj w naszym rejonie wiem, że wyszło prawo, że jest zakaz. Ludzie na przykład mieszkający, właśnie obcokrajowcy mieszkający gdzieś tam w Toronto czy w Vancouver, już zaczynali przyjeżdżać tutaj, chcieli zacząć wykupywać tutaj domy w okolicy Ottawy. Wyszło prawo, że no nie mogą i całe szczęście, całe szczęście, dlatego jeszcze te ceny jakoś się tutaj trzymają. Także tyle na dzisiaj. Muszę iść do pracy, bo za 10 minut zaczynam pierwszy trening. Także prawdopodobnie będę odzywał się teraz troszeczkę częściej, a jeżeli macie jakieś pytania, no to piszcie na Facebooku Rudy z Kanady, ok? Wiem, że nie widać za bardzo, że jestem rudy, bo jestem bardzo krótki ścięty, ale jeżeli macie ochotę, lub zostawcie jakiś komentarz na YouTube, również tam ostatnio nie wpadałem za często, to jest prawda, ale staram się tam wpaść i odpisać, jeżeli ktoś zadaje jakieś pytanie. Trzymajcie się, pozdrawiam.